Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam was w Car Dealer Simulator, kontynuuję sobie rozgryweczkę. Jesteśmy tutaj już w kolejnym dniu. Kupiłem sobie takie auto, auto. E, troszeczkę roboty było, troszeczkę sobie to pokombinowałem, ale mm, trzeba jeszcze troszeczkę porobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi. E, dobra, wsiadamy, lecimy daleko do domu, nie mamy nam do firmy, więc sobie na spokojnie tutaj wszystko ogarniamy. E, więc tutaj tak, pracownik chyba już jest. Oczywiście pracownikowi trzeba zapłacić oczywiście pieniążki, bo bez tego to nie będzie robił. E, wymień wszystko. Wymień to się da w ogóle. To niech tak będzie. E, do firmy, do maszyny. E, oczywiście i bierzemy maszynę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przenosimy tutaj do um, ekwipunków wszystko, a teraz wybieramy części, żeby po prostu to wszystko ponaprawiać. Yy, będzie tak, będzie dziewięć i powiedzmy to będzie dziesiąte. No taka ta maszyna troszeczkę mała jest yy, pod tym kątem. Yy, no, yy, taśmy nie da się naprawiać. Mm, dobra, cyk. Akumulator sobie weźmiemy. Mm. Kuźwa, dobra, nie zdążyłem. Eee, wypiłem się przed chwilą, dobra. Eee, niech to pracownik ogarnia. Zostaje jeszcze chwila mu czasu, to jedziemy tam maila odczytać. Eee, I zobaczmy, co tutaj jest. Porzucony pojazd koło złomu. Podczas terenowej, yy, terenowych patrolów yy, w tym się na porzucony pojazd. Samochód jest zardzewiały i wygląda na zanedbany. Yy, zanedbany, ale wydaje mi się, że nie figuruje jako zakradziony stat. Yy, Yy, uwaga, skorzystanie z liniowa jako wskazówki na głównej mapie, ani w świecie gry nie znajdziesz żadnych wskazówek. Więc dokładnie ślad odpowiedni zawarty w tej wiadomości. Ostatnio trafimy na coraz częściej poszukiwanych samochodów. E, przepraszam, przypadkowych samochodów. Yy, wygląda to, ktoś regularnie porzuca auta dzisiaj. Dobra, a teraz kuźma, jaki to jest w ogóle samochód? Mhm.
Porzucony samochód na złomie. To mnie z jednej strony zastanawia, ale z drugiej strony kuzima. Yy, czy to będzie mnie... Oj, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Yy, chciałem wejść do samochodu, a klikłem nie to, co trzeba. Opuść. Yy, ten samochód też oczywiście kupiliśmy. Kupiłem między odcinkiem, żeby też miał więcej to nogi, żeby troszeczkę szybciej nam szło. Yy, cyk. Tutaj nie wiem, wszystko do roboty, bo tu powiem szczerze, wszystko było do zrobienia. Yy, rób, trzydzieści trzy sekundy. No ciekawe, tam się teraz nie jechać, tam wziąć i ogarnąć sobie właśnie tego samochodu ze złomu. Tak naprawdę. Przydałoby się z jednej strony. Yy, wymień, wyczyść, wymień wszystko to, co się da i, i naprawiaj. Będzie elegancko. Dobra, to co, musimy wziąć lawetę, żeby podjechać na złom, tak? Hmm. Ten samochód przy złomie. Trzeba jechać zobaczyć, jak to wygląda. Tak naprawdę chyba tylko jeden samochód mieliśmy ze złomu, blisko złomu. A więc teraz musimy się skupić na tamtym złomie. No to jest złomowisko, gdzieś tam porzucone auto koło złomowiska. Więc trzeba patrzeć na każdy jeden samochód blisko złomowiska. Albo ewentualnie znowu walniemy babolca i po prostu my go nie weźmiemy, bo nie będziemy wiedzieli, który ten samochód jest. Też jest taka możliwość. Też jest możliwość, że zaraz wywalę lawetę, to jest po jedno, po drugie zbraknie paliwa eee, w lawecie. Mimo że ona nie jest dość mocno przeze mnie eksploatowana. Eee, dobra, patrzmy, patrzmy, żebyśmy to jakoś tutaj mówię. No blisko złomowiska miało być, tak? Więc teoretycznie my mamy kawałek do tej drogi. Kawałek drogi właśnie w tym kierunku i musimy zobaczyć. No niby ma być kompletny. Yy, I obstawiam, że to raczej będzie to autko. Czekajcie, jak ja bym sobie to wziął, sprawdził. Czy to by było to autko, czy to by nie było to autko? Słuchajcie, sprawdzić zawsze można. Czekajcie, jakbyśmy wzięli sobie pilota, rozłożyli. Yy, sprawdzili teraz.
Ale chyba raczej nie. To nie jest autko, dobra. Mm, złóż. I jedź, dobra, czyli musimy jechać dalej. Kurna, paliwa mam za mało. Aj, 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 to niedobrze, to niedobrze jest. No ja nie pamiętam, czy będę mógł na, czy na stację mnie nie przerzuci. Mm, hmm, hmm. Trochę oboza zrobiłem teraz. A dobra, zobaczymy. Blisko złomu. Na złomowiska czy chyba by samochodu nie było. Kurna, przycina mi tą grę dzisiaj e, mocno. Dobra, no tankowany. <laughs> Dobra, blisko samochód, blisko złomu. A tam coś niby jest. Coś pokaże mi tam z tyłu. No tam niby coś z tyłu pokazuje, że jest jakiś samochód. Na złomowisku możesz sprzedawać wybrane pojazdy bez utraty reputacji. Zaparkuj pojazd w szopie. Cena pojazdu wyświetli się na liczniku przed wejściem, aby sprzedać pojazd. Ej, my tego nie mieliśmy wcześniej. Nie mieliśmy. Tam pokazuje ten, coś tam pokazuje mi pod tym kątem, ale czy to by było to? To coś jest. Czekajcie. <laughs> Jest samochód. Gites. Ym, więc nie jest źle. Za darmo? Kurwa, panie. Yy, to się go naprawi. Yy, linka chwyć. Holuj. Yy, wyciągarka. To jest tak. Yy, ciągnij. Widzicie, to się udało teraz ogarnąć. Dobra, jedziemy samochodem. No to jest taki, powiem, no może nie jest jakiś piękny samochód, ale źle nie wygląda. Dobra, yy, więc nie, nie ma tragedii. Więc mamy trzeci samochód yy, dzisiaj do ogarnięcia. Ja dojadę na tym samochodem dzisiaj. A, dobra, już wiem, co się mogło stać. Czekajcie, nie to. Miałem pada włączonego, może dlatego kurna mi tak yy, knociło, wiecie? Yy, dobra. Nie mogło być, ta, nie mogło być dlatego, wiecie? Taki też jest coś zielonego. Phantom Tanker. I Phantom Tanker coś tam.
Kurwa, będę jechał i będę patrzył sobie, co to, o co to kaman. Tu jakaś jeszcze jest, tylko poczekajcie, po której stronie to jest. O, pali panią. Co tu jest? Tu coś jeszcze było? No jest, ten zomowanie jest coś tam. No nie, to było, dobra. Teraz sobie zajeżdżę. Eee, właśnie. Już, już, już jadę, już jadę, już jadę lewetką bez problemu. Nie nerwuj tasję. Eee, siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć punktów doświadczenia, reputacji. Mm, no się trochę nam brakuje tej reputacji. Jakby nie było. Eee, trzeba troszkę będzie pokombinować. Czy troszeczkę chyba posiedzieć, pograć sobie poza eee, nagraniami, żeby po prostu ten dziesiąty poziom już zrobić, troszkę pieniędzy mieć więcej. Eee, bo też mogło już troszeczkę rutyna to weszła, nie ma co się oszukiwać mm, pod tym kątem, więc no trzeba będzie chyba powoli wdrożyć plan B związany z nagrywaniem tutaj. Mm, tak będzie wyglądało to po prostu. Dobra, yy, tam czy już mam to zrobione? Nie zamulej, nie zamulej, ja zapisywało, dobra, dlatego. Ym, otwórz, yy, weź wszystkie części, tutaj przerzuć. Tutaj części oczywiście wszystkie ciach tu i tak, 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 tak. To będzie wtedy osiem, dziewięć, dziesięć, git. Część rzeczy w ekwipunku. Yy. Dobra, znaczy tutaj trzeba zrobić tak, pyk. I niech to robi. <clears throat> Nam teraz tak bierzemy. Tamten samochód na myjnie. Ten na szpachlowanie i bierzemy się za tamtego ząbka. Znaczy pracownik się bierze oczywiście, no bo ja nie będę do tego. Yy, więc tak to wygląda. No właśnie to wygląda ten Phantom. Samochodzik. Yy. Dwie minuty, proszę Państwa, dwie minuty. Eee, dobra, cyk. Bierzemy się za tego. Ten w ogóle będzie kurwa wyjebany. Jak świniak jest. Dobra, cyk. Yy, pyk, pyk, pyk. Dobra, cyk. Mieciu, bierz się. Dwie i pół, prawie trzy, no trzy minuty, to chwilę czasu trzeba będzie na to czekać. Ale zastanawiam się, jak z tym samochodem będzie. Czy te części, które tutaj będą, yy, czy będą... Dlatego nie sprawdziliśmy, tak? Bo to za samochód za złomu jest. Yy, no, jestem ciekaw teraz tak naprawdę, jak to będzie wyglądało. Dobra, czekajcie. Mm, tak.
Musimy tak już. Czekajcie, odłóż? Nie. Być. Dobra, cyk. Tak, kawałek pojechać teraz lawetą. Naprawdę. Yy, za blisko. Mhm. Trzeba zeklować teraz, jak widzę. Miał ręce i nogi. Yy, cyk. Nie to. Guziki mi się porypały. Dobra, jest na zielono, dobra. Yy, cyk. Odłóż. Mm, zawiesiłem się teraz. Yy, o kurwa, ile tutaj nie ma. Jakieś tam podstawowe rzeczy będą. Dobra, niech to robię, no bo ja tutaj nawet nie mam pomysłu co i jak. E, tak naprawdę. E, niech robi ten pracownik. No muszę chyba nakupować parę tych części teraz. E, będzie trzeba, żeby to szybciej nam szło. Dobra, czyli tutaj mamy już y, chyba ogarnięte wszystko. Nie nam wyszać, tylko chciałem wziąć manipulator y, przebiegu i sobie troszeczkę tutaj zmniejszyć przebieg oczywiście. No i tak patrzę, że mogę przysolidnie zmniejszyć przebieg, no sporo. Yy, czyli tak, stan... Yy, czekajcie, jak to było. Tutaj cyk. Bo będzie tak miarę, miarę możliwie, co nie? Jo, dobra. Yy, jedź, wyjedź. To będzie ogarnięty. Yy, jest godzina trzynasta trzydzieści dziewięć. Yy, dobra, zróbmy zaraz te fotki, to nie tak. Yy, fotecki, pyk. I brakuje nam jeszcze dwóch punktów. Dobra, yy, mamy to. Szkoda, że nie możemy sobie wziąć z tabletem sobie tego ustawiać. Jak yy, to było? Car for sale'u. Yy, nie wiem, czy coś kurna gadam o tej grze, ale nie wiem, czy tam ta gierka to w ogóle mi tak mocno siadła. To też jest fajna, tylko że tam jakoś ta rozrywka troszeczkę lepiej mi, nie powiem, siadła. Eee, trzydzieści trzy tysiące. Tak, dobra, trzydzieści trzy tysiące. Dobra, yy, mamy to. <clears throat> Mamy to.
Ten już jest ogarnięty. Każdy pracownik będzie w ogóle miał płakać będzie zaraz, to nie? Jak on tam będzie musiał to zrobić, jeszcze odmalować, trzeba będzie go kurwa. Tamten samochód, tego fantomka, yy, więc, więc to tak wygląda. Yy, cyk. trzy minuty. Dobra, i zapisuję oczywiście. Dobra, tutaj zostało nam dwanaście sekund. Sobie poczekamy. <laughs> Ale ja nie wiem, jak to kurna ogarniam te samochody. No to chyba trzeba będzie to pomalować, co nie? Bo nie wierzę w to, że nie. Dobra, opuszczaj. No nie ma jakoś tutaj... No, powiem tak, no trzeba chyba faktycznie pojechać te części. Dość mocno to porobić. Ale to podejrzewam, że z pięć minut będzie ten gość robił. Eee, no trzy, ponad trzy i pół minuty, no zobaczymy. A mi to wyczyści. A masz czego. Nie ma co się oszukiwać. Eee, no bo no jest dość mocno pordzewiały samochód. Tutaj to no bez, bezapelacyjnie, tak? Eee, no ale za darmo, za darmo to no nie ma co się oszukiwać, że wart jest wszystkiego. I zostało nam trzydzieści tysięcy na koncie. Te reputacji nam jeszcze dwóch tysięcy brakuje. Nie wiem, ile to trzeba będzie siedzieć teraz i jeszcze poogarniać to. A jeszcze tak, żeby to wszystko ogarnąć, trzeba tak mieć maszynę do napraw, która będzie pewnie po tej stronie, tak coś czuję, bo ta szafka jest ta sama co i tutaj. Eee, pewnie jakieś tutaj biuro, nie biuro, można, można troszeczkę jeszcze będzie zapgrade'ować. Eee, więc no trochę trzeba tutaj będzie ogarnąć. Eee, dwadzieścia osiem dziewięćset, panie. Nawet nie pamiętam, dwadzieścia, panie kurwa, my daliśmy dwadzieścia pięć tysięcy za niego. Czy nie? dwadzieścia sześć. Yy... Dobra. Yy, reputacji trochę poszło.
All right, let's do this.
Nie ma źle. sto siedemdziesiąt trzy punkty reputacji. No tragedii nie ma. Nie ma tragedii, tak? Yy, potem się zastanawiam, jak to będzie wyglądało z tym samochodem. Yy, dobra. Cyk, cyk. Co my możemy kupić w ogóle tak naprawdę jeszcze? Yy, co ciekawego będziemy mieli sprawny pięćdziesiąt procent. Yy, lokalizacja sto tysiące przebiegu. Niesprawny. Niesprawny, ale co to jest?
Lamborghini? Tam, Lambo, no to tam, no, no solidnie kurwa to wygląda ten samochód. Niesprawny, osiemnaście procent. Zaplanuj spotkanie, czemu by nie? Eee, mamy pieniądze, więc będzie można troszeczkę tym się pobawić. Eee, dobra, ten jest ogarnięty już w stu procentach. Eee, tylko tak sobie cofniemy jeszcze liczniczek, bo chyba w nim nie cofaliśmy jeszcze yy, licznika. Kurwa, to nawet nie ma co licznika cofać praktycznie, bo to jest praktycznie fabrycznie nowy samochód. Dobra. Yy, dlatego tak kurwa dobrze wyszedł. I finansowo, dobra. Yy, tak. Tutaj oczywiście, kurwa nie to, tylko tu zdjęcie, cztery punkty. Yy, trzeba tak zejść z tej strony i zrobić sobie wszystkie punkty, dobra. Idziemy go wystawić. Nie pamiętam, za ile my go kupiliśmy, za ile tam yy, za ile go tam zaprawiliśmy, tak naprawdę. Dobra. Tak, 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 dodaj. Mm, sześćdziesiąt tysięcy, niech idzie. Yy, a my musimy wziąć lawetę i lecieć po mm, samochód. Po samochód, proszę Państwa. Tylko jeszcze tu mam części do wyłożenia. Powiem szczerze, jest nieraz problem, żeby to ogarnąć wszystko. Naprawdę, jest problem. Yy, ale jakoś trzeba sobie radzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, kurwa, żebym sobie zaznaczył. Nie mól się. cztery, osiem, dziesięć. Yy, tak, dobrze, wiem, dobrze. Yy, przerzuć, uruchom maszynę i maszyna niech sobie to ogarnia, tak? Ta wolna maszyna, maszyna strasznie wolno przerabia te części. Yy, jest to trochę minus. Mam co zrobić tego całego biznesu. Dobra, gdzie my mogli po ten samochód mamy jechać? Bo mamy jechać po samochód, mamy za jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Yy, czekaj tam, czego tam brakuje, żebyśmy mieli w ogóle mieli w arsenale tak zwanym właśnie części. Ale kurwa, takiego czegoś my jeszcze nie mieliśmy. Ja się na to zostawię już od razu, bo i tak wiem, że go kupię.
Za te pieniądze. No to chyba byłoby głupotą tego nie wziąć. Yy, a zwłaszcza, że pewnie podejrzewam, że troszeczkę jeszcze miejsce nam zejdzie kobitka, dobra. Ja już od razu pani, ja już nawet ja przygotowuję, ja już, ja już biorę ten samochód, nie ma, nie ma co. dwadzieścia sześć sześćset, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden pięćset,
Hmm. Uh. Hmm. Hmm.
dwadzieścia jeden sześćset.
Uh. Hmm.
Git.
Yeah! Ha ha!
Skaner samochodu.
Yeah!
No dobra, nie jest jakoś tam aż tak źle.
Yeah! Woohoo!
Weźmy sobie oczywiście chwyć masę, hak, ciągarkę. Scholujmy sobie go. Złóżmy. Złóżmy, złóżmy ten. Dobrze, ten sam daleko nie mieliśmy, to też fajnie. Eee, tutaj jechać. Bo jest blisko. Klient czeka, pani, czekaj, czekaj pan, ja już zaraz tam idę. Zaraz pani. Kurwa mać. K, K, yy, powiem szczerze, chyba że sam się yy, nie wejść z powrotem w K yy, z tego, kurwa, jak to się nazywało? Będzie? Będzie. Yy, chwyć. Chwyć. Yy, wymień wszystko. Czy wszystko będzie? Raczej wątpię, no ale trzeba sobie jakoś tutaj ogarnąć. Dobra. Yy, Car for sale, powiem szczerze, nie wiem czemu ja się uczepiłem tego Car for sale'a, ale powiem szczerze, że no pasowała mi ta gra. Eee, szczerze, no dużo do mnie nie dasz, więc sobie memory, ale to idź lepiej widzieć. Eee, tak naprawdę. A jak wygląda to perspektywy tego pracownika? Jak on też to ogarnął? Mm, no nawet to ogarnął, ale ciekawe jak to w ogóle ma kolor fabryczny ten samochód. Czy to się uda w ogóle przez pracownika jeszcze ogarnąć? E, bo powiem szczerze, że to jest gruba robota z tym samochodem. Ale mam nadzieję, że jakoś tutaj sobie poradzi. Mm, mówię, ja się już tam czepiłem trochę tego Car for Sale'a, ale powiem szczerze, że tam naprawdę fajny się grywał. To nie powiem, też jest fajnie.
Ale tam jakoś tak bardziej czułem klimat tego handlowania, z tego względu, że dużo więcej było ludzi, przychodziło, ten chciał powiedzmy dać pięćdziesiąt tysięcy, drugi dał pięćdziesiąt osiem tysięcy, drugi dał siedemdziesiąt tysięcy powiedzmy za samochody. Ten sam, ten sam samochód i trochę to fajna różnica była, tutaj tego jeszcze nie mam, może będzie jeszcze po update'cie, no bo to dość mocno jest intensywnie update'owane ta gra. E, no ale no na ten moment jest tak jest. Tak naprawdę. E, dobra. Mm, tu raczej nie ma co się pewnie łudzić z tym, że będą pracownicy jeszcze to ogarniali temat. E, tak coś czuję. Chyba sobie to nawet to ustawię. Zaraz to będzie ósma godzina, nie ósma, tylko e, godzina. Mm, a czemu ty już nie, nie opuści, nie, po, nie opuścił? No. Już pracownicy pojechali, dobra, dobra, cyk. Dobra. Yy, czekajcie, chyba, że to jest tak. Dobra. Mamy yy, miniaturkę, a my idziemy sobie teraz w kimono. Może tam żaden klient raczej nie przyjdzie, wątpię. No to fajnie wygląda. No, samochód fajny wygląda ogólnie. Yy, właśnie pod tym kątem. Czekaj, czekamy sobie zaraz, może cofnął licznik. A klient już czeka. Bo klient czeka, a jaką będzie mi kwotę dawał? Yy, czterdzieści dwa tysiące, wyjściowo, ja pięćdziesiąt pięć tysięcy, dobra, niech tak będzie. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, dobra. Nie jest to, nieźle. Eee, milion dolarów obrotu już mam. Nieźle. Kurwa, to trochę już tych samochodów jednak człowiek przerobił. Eee, jakby nie było. Czekajcie, czemu ja nie mogę tego monitorka użyć? Eee, no kurwa, nie tak. Tutaj. Dobra. Znaczy trochę mniej. <laughs> Będzie. Eee, przebiegu. Mm, tam jeszcze pracownik twardo robi, bo musi to zrobić. A tak ogólnie tak naprawdę chcę zobaczyć jedną rzecz. Skaner chcę. Jak to wygląda z perspektywy tego, tej roboty? Nie ma jakiejś tutaj złej tutaj roboty tutaj. Uuu. Ej, kurwa, źle to nie wygląda.
I to naprawdę źle to nie wygląda. Dobra, w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie. Cześć.